Jest nam bardzo miło poinformować, że w lipcu, w dniach siedemnastego do dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku odbędzie się w Warszawie Polonia Camp. Cykliczne wydarzenie integrujące młodych Polaków z całego świata. Serdecznie zachęcamy do rejestracji pod adresem polonia camp kropka e u do dwudziestego piątego czerwca. Udział w wydarzeniu jest bezpłatny, możliwe jest także uzyskanie zwrotu kosztów podróży, więc jeżeli macie od osiemnastu do trzydziestu lat, jest to naprawdę doskonała okazja do tego, żeby poznać swoich rówieśników z innych krajów świata, móc się z nimi porozumieć, po polsku nawiązać kontakt, a być może także zawrzeć na całe życie przyjaźń lub coś więcej. Zachęcamy na stronę polonia camp kropka e u. Tam się rejestrujemy przed dwudziestym piątym czerwca i do zobaczenia w Warszawie w dniach siedemnastego do dwudziestego lipca dwa tysiące dwudziestego piątego roku. Wydarzenie jest organizowane przez Senat Rzeczypospolitej Polskiej przy współpracy z Fundacją Pomoc Polakom na Wschodzie imienia Jana Olszewskiego oraz Stowarzyszeniem Wspólnota Polska.